Witam bardzo serdecznie w Schola Progenium, serii filmów, w której zagłębiamy się w różnego rodzaju zagwozdki fluffa Warhammera czterdzieści tysięcy i w której nie wstydzimy się swoich błędów. Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, gdyż jest to próba naprawy mojej reputacji po porażce, jakim był poprzedni odcinek o Duchu Maszyny. Jest on całkowitą przeróbką i lepszą wersją poprzedniej odsłony i znajomość jej bądź jej brak nie przeszkadza w odbiorze dzisiejszego odcinka. Zaawansowana technologia jest nieodzownym elementem każdego świata science fiction. Nie inaczej jest w uniwersum Warhammera, z tą różnicą, że jej działanie jest z pozoru przynajmniej owiane mgłą tajemnicy. W Imperium Ludzkości zwykłe uruchomienie czołgu wymaga odprawienia odpowiedniego rytuału składającego się z binarnego śpiewu i świętych smarowideł, podczas gdy eldarskie konstrukcje są wyrastane z psionicznie aktywowanego tworzywa. Z drugiej strony mamy całkowicie prostolinijne mechy Tau, czy niezwykle zaawansowane maszyny Nekronów. No, jest oczywiście technologia orków. Zaczynając od tego, co najbliższe nam, większość maszyn Imperium powstaje na bazie S T C, wzorów opracowanych w czasach długo przed Imperium Ludzkości. Wszystko, co aktualnie jest produkowane, od noży przez karabiny i traktory, po czołgi i ogromne machiny bojowe, to resztki znanej nam technologii, efekt wykopalisk archeologicznych, a nie nowoczesnych odkryć i innowacji. Nawet gorzej, innowacja i odstępstwo od świętych wzorów S T C jest karana śmiercią. Kontrolę nad całą technologią Imperium sprawuje Adeptus Mechanicus, organizacja technokapłanów Marsa, którzy wnieśli technologię do poziomu religii. Według ich wierzeń wszelka technologia jest wynikiem działania boga maszyn, boskiej istoty sprawującej pieczę nad wiedzą i maszynerią. Jest on najwyższą istotą w wierzeniach Marsjan, ale nie jest jedyną. Razem z Omnisjaszem, fizycznym awatarem boga maszyn i siłą motywacyjną, tworzy świętą trójkę Mechanicusa. To dzięki jego błogosławieństwom karabin strzela, a silnik pracuje zgodnie z parametrami, ale również to z jego powodu karabin się zacina, a silnik nagle przegrzewa. Zgodnie z wiarą technokapłanów, każdy kawałek technologii posiada element boskiej mocy zsyłany przez siłę motywacyjną, tak zwanego ducha maszyny. To właśnie ich kaprysy odpowiedzialne są za wszelkie usterki imperialnej technologii i to właśnie je technokapłani próbują obłaskawić świętymi kadzidłami, modlitwami aktywacji i binarnym śpiewem. Choć z pozoru wydaje się to być zwykły religijny przesąd, to w świecie czterdziestego tysiąclecia przesądy nieraz okazują się prawdziwe. Podczas gdy proste urządzenia posiadają dość prostego ducha maszyny, to większe i bardziej starożytne konstrukcje, na przykład tytany, posiadają potężne byty, które fizycznie wpływają na rzeczywistość. Piloci tytanów, jak i rycerzy muszą podłączać się bezpośrednio do pojazdu, aby móc nim w pełni sterować. Raportują oni, że czują różnego rodzaju emocje i sugestie ze strony swoich olbrzymich maszyn, jakby miały one mieć swoją własną osobowość i wolę. Nie jeden pilot zwiadowczych tytanów typu Warhound skarży się na to, że jego tytan aż rwie się do bitwy i musi być poskramiany, niczym ogary, których pyski reprezentują kokpity tych tytanów. Nie jest to jednak tylko sugestia albo złudzenie. Jedną z najczęściej przytaczanych jest opowieść o potędze Rynn, Land Raiderze z zakonu karmazynowych pięści. W wyniku ostrzału rakietowego orków zniszczeniu uległ klasztor forteca zakonu. Jednak z jej zgliszczy wydostał się samotny czołg, który pozbawiony załogi rozpoczął walkę z zielonoskórymi. Według legendy sterowany tylko i wyłącznie wolą ducha maszyny. Choć w każdym innym świecie science fiction zrzucono by to na S I wbudowane w ten pojazd, to pamiętajmy, że sztuczna inteligencja jest zakazana w Imperium. Co do genezy tajemniczej siły, jaką jest duch maszyny, oczywiście jeszcze wrócimy. Niemniej jednak duch maszyny jest otoczony w Imperium ogromnym kultem, nie tylko wśród Marsjan, ale też zwykłych obywateli Imperium. Jak już wspomniałem, zgodnie z oficjalnym dekretem Adeptus Mechanicus, wszelkie odstępstwa od istniejących S T C, wszelka technologia kosmitów i innowacja jest określana jako technoherezja i oznacza nierzadko wyrok śmierci. Nic dziwnego, że to właśnie u heretyków spotykamy najwięcej nowej technologii. Pytanie tylko, czy idzie ona w dobrym kierunku. Podczas gdy heretyk heretykowi nierówny, heretykiem można być określonym nawet za próbę naprawy jakiegoś urządzenia bez pozwolenia ze strony technokapłanów, to jednak po drugiej stronie ludzkiej lojalności mamy mroczny Mechanicus. Luźną organizację, luźne określenie na technokapłanów na usługach chaosu. Poza niesankcjonowanym łączeniem ludzkiej i obcej technologii upodobali oni sobie praktykę tworzenia demonicznych silników, nieświętej fuzji demona osnowy i maszyny. Te potworności powstają w wyniku skomplikowanych rytuałów, ale wynik zawsze jest ten sam. Błogosławiony duch maszyny zostaje zastąpiony morderczą obecnością demona, który przy użyciu energii osnowy zasila maszynę i nierzadko nadaje jej nowy morderczy kształt. Z czysto technicznego punktu widzenia demoniczny silnik nie różni się niczym innym od opętania człowieka przez demona i dyktowany jest tymi samymi zasadami. O technologii kosmitów wiemy znacznie mniej niż o technologii ludzkości, o której tak wiemy bardzo mało i prawdopodobnie ten temat zostanie poruszony w przyszłym filmie. Niemniej jednak technologia ludzkości, w przeciwieństwie do orkowej, nie działa, bo tak mówi banda ludzi. W przeciwieństwie do eldarskiej nie jest oparta na nieznanych mechanizmach silnie powiązanych z psioniką. Jest w niej jednak pewna niezaprzeczalna rzecz, której natura podlega sporowi. Czym właściwie jest duch maszyny? Zacznijmy od oficjalnych źródeł tego zjawiska i przejdźmy potem do nieoficjalnych rozważań nad tym źródłem. Według wierzeń Marsa duch maszyny jest błogosławieństwem siły motywacyjnej, boską cząstką w każdym mechanizmie, czymś w rodzaju duszy, w rozumieniu religijnym, nie jako w rozumieniu bytu osnowy. Czym jednak jest Bóg maszyny, odpowiedzialny za siłę motywacyjną? Oficjalnie jest on obiektem kultu Adeptus Mechanicus i w konsekwencji dużej części Imperium. Mimo że wszystkie religie, poza wiarą w Boga Imperatora, są zakazane, Bóg maszyny jest pewnym wyjątkiem. Zgodnie z imperialnym credo, wiara w Boga Imperatora może przybierać różną formę, tak długo jak centralnym obiektem danego kultu jest imperator. Podobną zasadą objęty jest też kult Mechanikusa, gdzie imperator jest fizycznym awatarem Boga Maszyny, Omnisjaszem, jednym ze Świętej Trójcy. Sam Bóg Maszyny jest czczony jako źródło wszelkiej wiedzy i technologii, ale musimy też pamiętać, że geneza tego kultu leży na Marsie i prawdopodobnie pochodzi z okolic ery Zamętu, a więc zaczynamy wchodzić w sferę teorii, a nie faktów. Bo podobnie jak z Imperatorem i jego odzwierciedleniem w osnowie, istnieje szansa, że Bóg Maszyny również był kiedyś fizycznym bytem. Od razu musimy porzucić związek między Imperatorem a Bogiem Maszyny. To powiązanie wynika tylko i wyłącznie z imperialnego prawa. Możliwe jednak, że gdy nastała Stara Noc, po upadku Federacji Ludzkości, gdy Mars został odcięty od reszty świata, pewna osoba lub maszyna stanęła na czele tamtejszej ludności, ostatecznie tworząc kult maszyny sobą jako Omnisjaszem, albo po prostu wierząc, że rzeczony awatar siły motywacyjnej kiedyś nawiedzi Marsa. I chociaż nie znamy tożsamości tej osoby, która założyła tą religię, istnieją dwie wskazówki odnośnie twórcy kultu maszyny. Pierwszą z nich jest Magladroth, bardziej znany pod imieniem Smoka Pustki. Wiemy, że sporej wielkości, ale nie jedyny, fragment tego przedwiecznego katana, istoty jak najbardziej zasługującej na miano boskiej, został uwięziony na Marsie przez samego imperatora jeszcze za czasów, gdy na Ziemi bito się mieczami i łukami. Możliwe, że w odpowiednim momencie zaczął on szeptać mieszkańcom Czerwonej Planety sny o technologii i wiedzy z nadzieją na ukształtowanie ludu, który uwolni go z jego więzienia. Czy mu się to udało i czy to był jego prawdziwy cel? Raczej wątpię, bo Mechanicus stanowczo unika Noctis Labyrinth, gdzie smok został uwięziony, niemniej jednak mógł on być początkiem kultu. Drugi ciekawy fakt odnośnie Boga Maszyny zawiera się w wypowiedzi U R zero dwadzieścia pięć z książki Men of Iron. Choć z pozoru wyglądający jak zwykły robot typu kasztelan, U R w rzeczywistości jest ukrywającym się od wieków mitycznym człowiekiem z żelaza, świadomą sztuczną inteligencją, której rewolta była jednym z powodów upadku Federacji Ludzkości i mrocznej ery technologii. Tuż przed zabiciem jednego z technokapłanów, którzy próbowali zapanować nad nim, oferuje nam tę ciekawostkę.
Spotkałem Omnimesjasza. Tego prawdziwego, nie ziemskie zwłoki. Byłby wami niezwykle zawiedziony.
Biorąc pod uwagę moment tych słów, tuż przed zabiciem drugiego już technokapłana, ciężko podważyć prawdziwość tych słów, przynajmniej z perspektywy U R. Twierdzi, że rzeczywiście spotkał prawdziwego Omnisjasza. Oczywiście pozostaje pytanie, kto nim był. Więcej szczegółów nie zostało podanych i ponownie to mógł być smok, to mógł być człowiek, to mogła być inna maszyna podobna jak U R. Wiemy tylko, że kiedyś rzeczywiście istniała pewna fizyczna forma Boga Maszyny, który teraz wielbiony jest w całym Imperium. Oczywiście ważnym elementem wiary w Boga Maszyn jest wiara w ducha maszyn, co oznacza, że możemy przejść do meritum tego filmu.
Czym jest duch maszyny? W rozumieniu tego zjawiska przeszkadza brak pewnego rozróżnienia między duchowym przesądem a faktycznym działaniem maszyny. Czasami technokapłani, używając terminu duch maszyny, odnoszą się do pewnego rodzaju świadomości w imperialnej technologii, objawiającej się w bardziej wyraźny lub bardziej dyskretny sposób, ale też czasami odnoszą się do normalnej pracy danego urządzenia, zwłaszcza kogitorów, czyli imperialnych odpowiedników dzisiejszych komputerów. Niektóre teorie tłumaczą ducha maszyny, łącząc te dwa znaczenia, jako jedne wynikające z drugiego. Faktyczne działanie maszyny powoduje pozornie nadprzyrodzone zdarzenie, interpretowane potem jako działanie jakiejś boskiej mocy. Inne teorie całkowicie rozdzielają te znaczenia. Głównych teorii genezy ducha maszyny jest kilka. Zacznijmy od tej, która mówi, że duch maszyny to tylko i wyłącznie przesąd, sugestia i religijny zabobon. Oczywiście w dzisiejszych czasach również nierzadko mówimy, że ulubiony samochód ma duszę, albo że routerowi od internetu trzeba zaśpiewać, bo nie chce się łączyć, ale po tej skomplikowanej sekwencji działań zawsze znowu działa. Dziś patrzymy na to tylko jako żartobliwą anegdotę, rytuał, na który się godzimy, bo z jakiegoś powodu działa, czy zwykłe antropomorfizowanie codziennych sprzętów domowych. Podobnie to może wyglądać w czterdziestym tysiącleciu, gdzie duch maszyny to tylko kolejny religijny zabobon, w świecie, gdzie religia jest jedyną tarczą przed korupcją osnowy. Oczywiście wszelkie faktyczne działania ducha maszyny również da się wyjaśnić tym przesądem. Samodzielnie jeżdżący Land Raider, który walczył bez załogi? W rzeczywistości miał załogę, która zginęła w tej samej eksplozji, która ostatecznie zniszczyła sam czołg. Duch maszyny rycerza jest porywczy lub ma jakieś inne elementy osobowości. Zwykła sugestia pilota, która tym bardziej jest podsycana przez rodowe opowieści. Ta teoria odrzuca jednak jeden z podstawowych aspektów Warhammera – osnowę, wymiar, gdzie ludzkie marzenia i emocje tworzą demony. Jej istnienie i wpływ na rzeczywistość jest niepodważalnym faktem i możemy zakładać, że dzisiejsze religijne zabobony mają inną moc niż te z czterdziestego tysiąclecia. Kolejna teoria odnosi się do organicznego komponentu maszyn Imperium. Różnie od źródła do źródła podaje się, że maszyny Imperium posiadają organiczny komponent. Zwykle pewną tkankę nerwową, choć nie zawsze jest to sprecyzowane jako faktyczny mózg. Amboty, maszyny używane w górnictwie, faktycznie używają mózgu i układu nerwowego ambuli do programowania zachowań ambotów. Roboty Legio Cybernetica używają kory nerwowej, wyhodowanej sztucznie, a także powszechne serwitory wykorzystują ludzki mózg jako podstawę swojego funkcjonowania. Wiele osób właśnie tym maszynowym mózgom przypisuje bycie faktycznym źródłem ducha maszyny, który w tym przypadku wcale nie jest duszą maszyny, tylko jej faktyczną inteligencją. W Imperium Ludzkości oficjalnie wszelkie sztuczne inteligencje są zakazane. Ten zakaz da się jednak obejść przy pomocy wdrażania organicznego komponentu jako źródła inteligencji, odpowiednio ograniczonego i przeprogramowanego przez ingerencję technokapłanów. Jak już wspomniałem, niezwykle wyraźnie widać to na serwitorach, połączeniu maszynowych elementów z ludzkim ciałem. Mózg serwitora programuje się do prostych czynności, których wykonywanie do pewnego stopnia organizuje wyuczony ludzki mózg. Program nakazuje mu przykręcić śrubę, ale to mózg wie, jak przykręcić śrubę. Oprogramowanie serwitora jest jednak na tyle proste, że serwitor zaprogramowany do przykręcania śruby będzie w stanie tylko i wyłącznie chodzić i przykręcać śruby. Podobną zasadę stosuje się do wspomnianych już ambotów, które dzięki organicznemu komponentowi wiedzą, jak kopać, jak to robić dobrze, ale wgrane oprogramowanie blokuje inne agresywne pozostałości po ambulach. Innym przykładem są roboty typu kasztelan, gdzie sztucznie wyhodowana tkanka jest w stanie obsługiwać proste czynności, jak chodzenie, stabilizację, czyli te związane ze zwykłym funkcjonowaniem, ale wymienialne płytki z oprogramowaniem posiadają instrukcję ataku lub obrony. W myśl tej teorii wszelkie zachowania ducha maszyny wynikają z dziwactw i błędów tej konstrukcji mózg-maszyna. Wszelkie nieposłuszeństwa wynikają z nagłych przebłysków świadomości, tak samo oczywiście z wszelkimi pozytywnymi działaniami. Umieszczony mózg maszyny przekracza swoje pierwotne oprogramowanie, aby wnieść się na wyższe poziomy efektywności. W zależności od maszyny oczywiście wymagany jest dodatkowy element, który będzie utrzymywał przy życiu ten biologiczny komponent, co oczywiście musi nie stanowić problemu, biorąc pod uwagę, jak powszechnie wykorzystywane są serwitory. Pozostaje jednak pytanie, na ile ten komponent organiczny jest wykorzystywany przez Imperium. Choć w przypadku kilku maszyn mamy potwierdzony mózg w maszynie, nierzadko też się słyszy o serwitorach, które na stałe są przymocowane do danego urządzenia, aby nadzorować jego funkcjonowanie, jak na przykład serwitorzy obsługujący działka na wielu imperialnych statkach. Nie mamy jednak stuprocentowego potwierdzenia obecności tkanki nerwowej w każdej maszynie Imperium. Choć znalazłem źródła, które mówią o tym, że moc kogitorów zależy od umieszczonego w środku ducha maszyny, te same źródło nie podaje, co jest powodem istnienia tego silniejszego ducha maszyny, ani, ani nie jest wspomniane, że te konkretne silniejsze kogitory posiadają większą ilość tkanki nerwowej. Wielokrotnie już przytaczany Land Raider, również choć wykazuje się silnym duchem maszyny, nie posiada wzmianki o większym komponencie biologicznym niż na przykład Leman Russ. I o ile się orientuję, nie każdy czołg tego typu jest wyposażony w serwitora, jak na załączonej fanowskiej ilustracji. Podobnie sytuacja wygląda z rycerzami i tytanami. Co jednak stanowi bardziej jasny przykład tego problemu, to bolter. W przypadku tych urządzeń również mówi się o duchu maszyny, który zwykle odpowiada za nagłe zacinanie się tej broni, gdy duch obrazi się na właściciela. W moim przekonaniu bolter nie posiada miejsca na jakikolwiek biologiczny komponent lub inną wymaganą aparaturę, podobnie jak inne bronie Imperium, o których mówi się, że mają ducha maszyny. W takiej sytuacji, aby w pełni wytłumaczyć to zjawisko, musimy wrócić na chwilę do poprzedniej teorii i połączyć ją w jedną. Duch maszyny Boltera to tylko religijny zabobon, a wszelkie inne objawy tej nadprzyrodzonej mocy to w rzeczywistości niezwykła aktywność komponentu biologicznego danej machiny. Nawiązując do poprzedniej, jedna z teorii głosi, że duch maszyny to tylko przykrywka, a w rzeczywistości ta świadomość wewnątrz maszyny to faktyczna sztuczna inteligencja, czysty program, Nic innego. Oczywiście już wspominałem, że oficjalnie niemal wszystkie sztuczne inteligencje są w Imperium zakazane. Zgodnie jednak z tą teorią, wiele maszyn Imperium jest wyposażone w oprogramowanie zdolne do adaptacji, w pełni niezależne od jakiegokolwiek organicznego komponentu, a oficjalny zakaz i rzekomy duch maszyny to jedynie przykrywka pozwalająca technokapłanom rozwijać tę technologię. Jest to oczywiście teoria rodem z tych spiskowych i trudno postawić tutaj granicę, który technokapłan już wie o tym skrywanym sekrecie, a który nie, bo większość znanych z fikcji przedstawicieli Adeptus Mechanicus autentycznie obawia się jakichkolwiek sztucznych inteligencji. Ponadto wymagałoby to przeskoczenia jednego z największych problemów ludzkości, a mianowicie oznaczałoby to, że udało się stworzyć sztuczną inteligencję, która nie zbuntowała się przeciwko swoim panom, przynajmniej nie w ten najbardziej morderczy sposób. W tym przypadku jednak łatwo byłoby wytłumaczyć nagłe działanie ducha maszyny, gdyż odpowiednie oprogramowanie mogłoby potencjalnie znajdować się w każdym kawałku ludzkiej technologii. Jest to jednak sekret, który wydaje się być niemożliwy do zachowania. Przed ostatnią teorią chcę przypomnieć, że argument tylko niektóre urządzenia posiadają ducha maszyny, mimo że w oficjalnych wierzeniach technokapłanów wszystkie posiadają tego ducha, wcale nie jest złą wymówką. Technologia Imperium opiera się na rekonstrukcji i przekazywaniu nie tylko wiedzy, ale faktycznych maszyn z pokolenia na pokolenie. Nie do końca będziemy wiedzieć, co zostało użyte w konstrukcji potęgi Rynn, że jako jedyny z oficjalnych raportowanych w Imperium Land Raiderów samodzielnie, bez załogi walczył z orkową inwazją. Nie wiemy, czy takie pradawne konstrukcje jak Tytany nie posiadają w swoich trzewiach jakichś nieznanych urządzeń symulujących osobowość. Możliwe, że dany wzór karabinów plazmowych z danego świata kuźni po prostu trudniej się przegrzewa, co dla niewprawnego oka jest zrzucane na bardziej rozsądnego ducha maszyny. Ostatnia teoria odnośnie pochodzenia ducha maszyny odnosi się do osnowy. W czterdziestym tysiącleciu potęga wiary jest faktyczną siłą. Można dywagować, czy Bóg Imperator zsyła swoim wyznawcom na ratunek demony, czy też Celestyna jest czymś całkiem odmiennym niż demoniczny książę Boga Imperatora. Nie pozostaje jednak wątpliwości, że prawdziwie dewocyjnie oddani słudzy Boga Imperatora potrafią dzierżyć wiarę i cuda niczym broń. Zbiorowe modlitwy i hymny sióstr bitwy faktycznie wpływają na pole bitwy. Wiemy też, że oddanie innym bogom również przynosi namacalne skutki. Skoro więc przesąd potrafi mieć faktyczny skutek, to czemu wiara w maszynę nie miałaby dać jej życia? Jeśli wiara w Boga Imperatora na Złotym Tronie tworzy Boga Imperatora w osnowie, to wiara w Boga maszyn również powinna mieć swoje odbicie w osnowie. Teoria ta całkowicie zgadza się z wierzeniami technokapłanów, że istnieje Bóg, który obdarza wszelkie maszyny cząstką swojej energii. Podobnie jak bogowie chaosu z cząstek swojej energii tworzą demony. Cała wiara Marsa, ale również całego Imperium Ludzkości tworzy w osnowie istotę, którą z braku lepszego terminu możemy nazywać mniejszym bogiem chaosu, którego dziedziną jest tylko i wyłącznie technologia ludzkości. Każdy rytuał związany z obsługą broni, każda modlitwa o pomyślne obliczenia, każde smarowanie świętym smarowidłem zwiększa jego siłę, a chcąc podsycić wiarę w swoje istnienie, Bóg maszyn zsyła demony, duchy maszyny. Istnienie poszczególnych duchów maszyny również bazuje w dużym stopniu na oddanie im czci. Jedne z nich są łagodne i pomocne i karmią się podziękowaniami za sprawne działanie, inne, bardziej agresywne i wygłodniałe, wymagają udobruchania, aby maszyna, którą opanowały, w ogóle się uruchomiła, co dopiero sprawnie działała. Po prostu domagają się uwielbienia. Ta teoria tłumaczy również, dlaczego zwykły karabin rzadko wykazuje aktywność ducha maszyny. Jest jednym z setek tysięcy miliardów innych, jest otoczony minimalną czcią. Tłumaczy też, dlaczego relikty zakonu, znane z wielu legend, unikalne i wyjątkowe, otaczane dosłownie religijną czcią, wykazują się większą aktywnością. Nic dziwnego, że tytany posiadają własną osobowość, skoro nazywane są boskimi maszynami, aż kipią od wiary w ich potęgę. Ta teoria posiada oczywiście swoje problemy, choć nie ulega wątpliwości, że maszyny mogą być opętane przez demony, co ma miejsce zarówno gdy demon opęta broń lub całą maszynę i przeistacza ją w demoniczny silnik, to w takim przypadku demonicznej natury ducha maszyny oznaczałoby, że nowy demon, klasyczny, opętujący urządzenie Imperium, musiałby jakoś wypierać ducha maszyny, co oznacza, że ten duch należy do jednych z najsłabszych demonów. Ponadto należałby także do stosunkowo pozytywnych demonów, rzadkości w Imperium Ludzkości. Oczywiście, jak już przytaczałem, nie każdy duch maszyny pozytywnie wpływa na działanie danego urządzenia, nierzadko działa wręcz przeciwnie i wszelkie rytuały skupiają się na poskromieniu takiej obecności. Jednak najbardziej oczywistym problemem z demonami w maszynie są blanki. Jeśli założymy, że duch maszyny pochodzi z osnowy, to wszelkie działanie blokujące osnowę, psioniczne blanki, czarny kamień, najbardziej znany z nekrońskich plonów na K D i tak dalej, powinny blokować działanie ducha maszyny. Choć jest to problem do obejścia, niezależnie od metody trzeba nagiąć teorię. Po pierwsze, musiałoby to oznaczać, że duch maszyny nie jest niezbędnym elementem działania urządzenia, które zamieszkuje. A więc chodzi tylko o duchową interpretację tego terminu, o czym wspominałem wcześniej. Gdyby duch maszyny faktycznie pełnił jakąkolwiek inną funkcję niż tylko wpływanie na parametry pracy lub narzucanie woli, wszelkie imperialne urządzenia podczas kluczowego momentu obrony K D padłyby bez życia, gdyż wraz z włączeniem nekrońskich pylonów demoniczne silniki zatrzymały się kompletnie. Błędne jest jednak zakładanie, że wszelkie przedmioty związane z osnową są tak samo osłabione przez pola generowane przez blanki czy czarny kamień, podczas gdy chodzące fizyczne demony zostały całkowicie wygnane podczas oblężenia K D, a wszelkie opętania przerwane, to miecz Abaddona, Drachniem, sam w całości zrobiony z niezwykle potężnego demona, pozostał w ręku mistrza wojny i dalej funkcjonował. Inną sytuacją była wojna w pajęczych traktach, gdzie obecność sióstr ciszy osłabiała jedynie demony, ale nie wypędzała ich, ułatwiała jedynie zabicie. Reasumując, imperialna technologia w rękach Blanki nie tylko powinna dalej funkcjonować, gdyż zawarty w niej duch maszyny nie jest istotnym elementem działania, ale w zależności od siły pola negującego Blanki, duch maszyny może wciąż wpływać, oczywiście w mniejszym stopniu, na niektóre aspekty funkcjonowania technologii. Jako pewne pytanie na przyszłość podrzucę dwie kwestie takiego podejścia do imperialnej technologii. Po pierwsze, skoro ludzie, stosunkowo słabo rozwinięta psionicznie rasa, tworzy takie zjawisko jak ducha maszyny, to czy Eldarowie również byliby zdolni do czegoś takiego, a jeśli tak, to czemu tego nie używają?
I druga zagadka, jak technologia orków zachowuje się w pobliżu nekrońskich pylonów oraz innych potężnych pól negujących, gdyż są podstawy, żeby podejrzewać, że orkowa technologia również bazuje w pewien sposób na osnowie. To wszystko na dziś. Nawet nie wiecie, ile wszelkiego sprawdzania, zdobywania książek tylko po to, żeby potwierdzić jeden fakt, wymagał ten film, a i tak wiem, że pozostawiłem kilka spraw zbyt niedopowiedzianych. Na przykład wiem, że istnieje książka, która potwierdziłaby, czy w każdym Leman Russie jest serwitor, ale dotarcie do tego fragmentu zajęłoby mi stanowczo dużo czasu. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy zwrócili mi uwagę na błędy w oryginalnym filmie, zwłaszcza Piotrowi i Gary Kaksowi, oraz chciałbym podziękować za wspaniałe artykuły na Astronomiconie. Jako że poprzedni film jest w tym momencie w każdy sposób gorszy niż powyższy materiał, ale z drugiej strony nie chcę ukrywać swoich błędów, do końca przyszłego miesiąca stary film o duchu maszyny pozostanie w niezmienionej formie, a potem zostanie przeniesiony do niepublicznych, czyli pozostanie do dostępu przez playlistę i wszelkie linki, łącznie z tym umieszczonym w opisie dzisiejszego filmu. Cieszę się, że w końcu mam ten film z głowy, bo musiałem go przekładać już trzy razy, chyba nawet cztery, biorąc pod uwagę, kiedy to nagrywam, ale zapewniam, że za każdym razem z innych, równie ważnych powodów. Jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę i uwagi i do usłyszenia następnym razem.